Cześć, witajcie w pierwszym po dłuższej przerwie odcinku. I dziś zajmiemy się premierowym flagowcem od Huawei. Chiński gigant całkiem zgrabnie rozpisał sobie plan na 2018 rok. Zeszłorocznym topowym P20 Pro wszedł do pierwszej ligi producentów telefonów. Mate'em 20 Pro chciał zapewne tę pozycję ugruntować i to by się w pełni udało, gdyby nie gigantyczna wpadka z zielonymi ekranami. Na P30 Pro spada zatem duża odpowiedzialność. Smartfon musi przekonać wątpiących i udowodnić, że sprzętowe problemy były jedynie wypadkiem przy pracy. Na pierwszy rzut oka tego typu kwestii nie da się oczywiście jednak rozstrzygnąć. Postaram się zająć rozkminianiem jej w pełnej recenzji. Dziś zrobimy sobie jedynie szybki przegląd tego, czym P30 Pro ma kusić klientów. Na początek rzeczy spodziewane. Design jest rozwinięciem tego, co można było znaleźć w poprzedniku i jednocześnie miksem ze stylistyką z rodziny Mate. Konstrukcja jest bez niespodzianki wykonana ze szkła i metalu. Są zagięte krawędzie ekranu, to jest OLED 6,47 cala w proporcjach 19,5 na 9 i o rozdzielczości 2340 na 1080. Podbródek po raz kolejny zmniejszono, a iPhone'owy notch zastąpiono popularnym obecnie wcięciem w kształcie kropli. Ciekawostką są zupełnie płaskie krawędzie na dole i górze. To bzdurka, ale zwracam na nią uwagę, bo jest rzadko spotykana. Wiodący kolor to opal, mieniący się kilkoma kolorami w zależności od kąta padania światła i w równym stopniu robiący wrażenie, co mogący uchodzić za nieco odpustowy. Ciekawie i mniej krzykliwie zapowiada się wariant bursztynowy. W Polsce on będzie dostępny tylko w sklepie firmowym Huawei w warszawskim centrum handlowym Arkadia. Nie trzeba obawiać się kontaktu z wodą, odporność na wilgoć potwierdza certyfikat IP68, a mocy dostarcza znany już od dłuższego czasu Kirin 980, wspierany przez 6 lub 8 GB RAMu i maksymalnie 256 GB pamięci, z możliwością rozbudowy kartami Nano Memory Card. Czytnik linii papilarnych schowano w ekranie jest zauważalnie niżej niż w Mate 20 Pro i zdaje się być znacznie szybszy. Przyjrzę się temu dokładniej podczas testowania sprzętu. Pod taflą wyświetlacza umieszczono także magnetyczny głośnik. Dobrze zapowiada się bateria 4200 mAh z szybkim 40W ładowaniem po kablu i 15W bezprzewodowym, oczywiście także zwrotnym, więc umożliwiającym doładowanie innych telefonów. Huawei nie zapomniało o diodzie podczerwieni, ale po raz kolejny nie ma gniazda mini jack. Szkoda. Czepnąć można się także wystającej obudowy aparatów. A skoro o tym mowa, to zatrzymajmy się na nich na chwilę, bo tu jest najwięcej ciekawych rzeczy. Główny moduł ma 40 megapikseli, światło 1.6 i optyczną stabilizację obrazu. Szeroki kąt o polu widzenia 107 stopni, jest 20-megapikselowy, jego przysłona to 2.2, ma autofokus, ale gwiazdą będzie tym razem 8-megapikselowy, aż pięciokrotny zoom ze światłem 3.4 i również z optyczną stabilizacją obrazu. Do smukłej obudowy udało się go wcisnąć dzięki peryskopowej konstrukcji i już takie optyczne przybliżenie jest imponujące, ale Huawei dopalił go sztuczną inteligencją i innymi software'owymi bajerami i w rezultacie pozwala na 10-krotne bezstratne hybrydowe przybliżenie oraz nawet 50-krotne cyfrowe. Brzmi to wszystko zbyt pięknie, żeby było prawdziwe i na pewno należy się spodziewać problemów z ustabilizowaniem tak mocnego zoomu, wszak ludzka ręka statywem nie jest. Huawei w poprzedniku udowodnił jednak, że zdaje sobie sprawę z takiej komplikacji.
Trzeba będzie zatem potestować, jak rozwiązanie sprawuje się na co dzień. Do trzech aparatów dołączono także moduł TOF 3D, rozpoznający obiekty w przestrzeni. On przyda się w trybie portretowym, bo umożliwi bardziej płynne przejścia pomiędzy różnymi stopniami rozmycia tła za fotografowaną osobą. Ostatnia fotonowość to z kolei rejestrowanie ISO o maksymalnej wartości 409 600 w trybie profesjonalnym, umożliwiające wygrzebanie z zupełnych ciemności detali niewidocznych gołym okiem. W automacie P30 Pro także ma wykorzystywać wyższe ISO i dzięki temu robić znacznie lepsze foty w nocy z ręki. Prezes Huawei podczas premiery odważnie wielokrotnie porównywał foty z P30 Pro z konkurentami i rzeczywiście różnica była kolosalna. Całkiem możliwe zatem, że sięganie po dedykowany tryb nocny z AIS będzie w większości sytuacji niepotrzebne. Dopuszczam jednak możliwość, że było w tym sporo marketingowej ściemy. To się okaże, jak zdążę telefonem zrobić kilkaset zdjęć. Oczywiście porównam je także do tych z Mate'a 20 Pro. Huawei zaadresował też rzecz najbardziej krytykowaną w kwestii okołoaparatowej w poprzednikach, czyli nagrywanie wideo. Optyczna stabilizacja obrazu wspierana jest cyfrowo i AI, więc płynność ruchu ma być dużo lepsza. Do dyspozycji podczas kręcenia filmów są wszystkie obiektywy i wszystkie poziomy zoomu. Całościowo wychodzi więc, że rzeczy do sprawdzenia podczas testu jest dużo, bo i obiecanek jest sporo, choć zauważam też, że nie ma żadnej wielkiej różnicy. Zmiany w stosunku do P20 Pro są, ale przecież po drodze był Mate i sporo rozwiązań jest kopiowanych z niego, choć z drugiej strony, tak po prawdzie Huawei nie miał też za bardzo komu uciekać. Postawienie na ewolucję, a nie jakieś kosmiczne innowacje, wydaje się być w tej sytuacji sensowne. P30 Pro jest już dostępny w cenie 3799 zł za wariant 6/128 i 4299 za 8256. Odnotowuję też, że podczas premiery Huawei zapowiedział również P30, ale o nim opowiem sobie przy innej okazji. Napiszcie, co sądzicie o nowym flagowym Huawei'u i napiszcie, jak na to, czy Wam się podoba, wpływają pogłoski o szpiegowskich zapędach firmy i afera z wadliwymi ekranami w Mate'ach 20 Pro. Strachy na lachy, czy jednak jest coś na rzeczy? Trzymajcie się, cześć!